Nie, ja muszę opieprzyć całą paczkę. Idzie taka baba, co nie pamiętam jej imienia. O, widok z okna <laughs> na blokowisko szkockie. Dzień dobry wam wszystkim, witam wam wszyst- was wszystkich z samochodu dzisiaj, bo ym, ciągle zapominam nagrywać dla was, więc teraz mi się przypomniało i teraz stwierdziłam, że nagrywam, jak wysyłam paczki, to znaczy nagrywam, przypomniało mi się, jak wysyłam paczki i zacznę do was nagrywać po prostu wtedy, kiedy mi się przypomniało. Więc byłam wysłać jodla, InPost oczywiście ma zapchane wszystkie te, więc muszę jechać dalej szukać, szukać jakiegoś tego schowka. Erwi, ta, every, every tak samo. Printery nie działają nigdzie, po prostu klękajcie narody, więc jeżdżę po całych, wiecie, okolicach i ten. Ale będę jechała też do Asdy, bo muszę kupić parę rzeczy, parę rzeczy, nie kupuję dużo, ale parę rzeczy muszę kupić, więc pójdziemy później do Asdy jeszcze. Dobra, wróciliśmy z Asdy. Przepraszam za mój wygląd dzisiejszy, to znaczy nie przepraszam nikogo, bo dlaczego mam przepraszać? Ale tak, woski dzisiaj umyłam, nie ułożyłam, bo nie miałam czasu i położyłam samoopalacz na twarz, więc cerę mam też taką, wiecie, w plamach trochę. Byłam w Aździe i kupiłam zakupy, ale powiem wam, że nie kupowałam dużo. Zresztą ja w ogóle nie kupuję teraz dużo, bo ja codziennie chodzę do Asdy, dlatego że mieszkam na trzecim piętrze, więc muszę to wnosić, a ja nie mam siły, wiecie. Nie mam siły, więc ja muszę codziennie chodzić do Asdy i tam sobie po troszeczku coś kupywać. Więc dzisiaj też tro-, po troszeczku coś kupiłam. Ja wiem, że tak się więcej pieniędzy wydaje, no bo taka jest prawda, no ale co zrobimy? No takie jest życie, ja nie będę, wiecie, muskułów ten. Dobra, co kupiłam? Weetabixy, bo y, uwielbiam je. Ja bez nich nie mogę żyć, a już mi się skończyły, więc kupiłam sobie. Miałam dużą pakę kupić, ale znowu mi się nie zmieściło w torbę. Widzicie, o co chodzi. Sok wyciskany dla mojego syna, Smooth, y, azdowski, bo on lubi. E, to znaczy dużo pije soku, więc kupuję mu soki. I jego ym, guilty pleasure to są y, takie, wiecie, naleśniczki gotowe. To znaczy to jest trochę moja guilty pleasure, bo nie muszę tego robić. Jest to gotowe. I on zje z syropem klonowym, też mu się skończył. On sobie sam robi, bo on, wiecie, musi perfekcyjnie, perfekcyjną ilość syropu i perfekcyjną ilość naleśników. Więc on sobie ta, sam to robi i tylko ten syrop klonowy. Tylko ten, dziewczyny, sto procent pure Canadian Maple Syrup. Tylko ten.
Um, tu dla siebie kupiłam, bo czasami mi się chce czegoś słodkiego, a teraz już jest ten sezon na mince pie, które ja, to jest moja słabość, uwielbiam mince pie i co roku jem ich multum na kilogramy. Są lepsze i gorsze. Nie wiem, czy jadłam te jeszcze z Asdy już, więc spróbuję tych. Kiedyś nie jadłam ich w ogóle, bo myślałam, że one są z mięsem. <laughs> Ale one są z taką owocową jakąś taką, wiecie, konfiturą. Um, raspberries, to wiecie co dziewczyny, te raspberries azdowskie, te wiecie z Just Essentials były najładniej wyglądały. Ładniej niż te, wiecie, lepsze, więc ja wzięłam te. I jedzenie dla Missy, która też lubi z gravy, ale te wzięłam jej z, w galaretce, bo tak mówię, a tak dla zmiany. No lubi je. Bardzo dużo, dobrze je je. Nie mają grainsów, też dobre są. Um, to znaczy, nie wiem, nie jadłam dobre, no mój pies je. Ona jest taka mało wybredna, więc też można powiedzieć. I e, rolki e, ręczników, to wszystko, co kupiłam. Tak jeszcze chciałam powiedzieć, że e, jest dzisiaj pełnia. Więc wszystkie marzenia się spełnią. Nie, nie mogę się doczekać, bo wiecie, ja jestem trochę nawiedzona. Czy mnie przyświetla, czy ja... M- może ja jeszcze raz to... A dobra. O, widok z okna <laughs> na blokowisko szkockie. Um, więc dzisiaj, um, tak, dzisiaj jest pełnia w końcu. W ogóle ostatnio jakie mi się śnią rzeczy, dziewczyny i chłopaki, śnią mi się takie rzeczy. Ta moja mapa jeszcze nie powieszona, muszę powiesić tą mapę w końcu. Kiedy się za to zabiorę? Muszę ustalić jakiś termin, bo jak sobie ustalę termin, to wtedy będę się trzymała. Słuchajcie, śnią mi się takie rzeczy. Śni mi się zawsze już od jakiegoś czasu, że mam chłopaka i to takiego fajnego chłopaka, wysokiego, dobrze zbudowanego, że jak się, pamiętam uczucie, jak się do niego przytulam, że do klatki się mu przytulam. Ja to tak strasznie bardzo lubię. Jak wiecie, takie mam y, noc na wysokości jego pachy. <laughs> Może coś w tym jest, no ale tak mi się to śni. No, ostatnio po prostu mi się śni. Ale też jeszcze co dzisiaj przeczytałam, dzisiaj rano, bo jak rano wstaję i naświetlam się światłem, moim <laughs> radości światłem, to oglądam też, um, no wiecie, Instagrama, tam TikToka, nie TikToka nie, bo TikTok to za bardzo mnie wciąga, ale Instagrama i um, Facebooka i co tam tylko mi, wiecie, nie przyjdzie na telefon. I widziałam dzisiaj właśnie jako, jakąś wzmiankę taką, że ta pełnia przyciągnie do nas to, co robiliśmy pod koniec July'a, czyli lipca. I słuchajcie, no jak wypisz, wymaluj, bo ja wczoraj Wczoraj stwierdziłam, że w przyszłym roku polecimy z młodym do y, Tajlandii i zaczynałam oglądać, wiecie, co tam w tej Tajlandii, gdzie tam pojechać, co tam zobaczyć. I zaczęłam tak, wiecie, się orientować, zapisałam się nawet do grup na Facebooku, bo to zawsze jest bardzo przydatne na takich wycieczkach. E, a w zeszłym roku, to znaczy w tym roku, ale w, na, pod koniec lipca my byliśmy w Meksyku, więc dalekie podróże do nas wracają. Wiecie co, po prostu no, ym, niby nic, niby można nie wierzyć w tą astrologię, tam ciuchy leżą do wystawienia. Może można wier- nie wierzyć w astrologię, można, wiecie, w- robić różne rzeczy, ale ja naprawdę w to wierzę. Więc e, jest to taka sprawa. No i tyle. Tyle chciałam Wam powiedzieć. A i już zjadłam dwa mince pie. Boże, kocham je chyba zaraz. Ja nie mogę się opanować. Jak ja kupuję coś słodkiego, ja nie mogę sobie wydzielać po jednym. Nie, ja muszę opieprzyć całą paczkę. Dopóki są, to będę chodzić i ciumkać. W ogóle powiem Wam, że coraz yy, szybciej się robi już ciemno. Zobaczcie, jest godzina dwadzieścia po trzeciej. A to już ciemnica się robi. Wiecie, trzeba od razu, od razu iść na spacer z psem zaraz po szkole, bo się ciemno robi, a wiecie, ten spacer nam zajmuje pół godziny, bo mam takie... Coś tu puszczę. Mam taki e, trasę wykreśloną. Trzy kilometry. I idziemy te trzy kilometry zawsze. Ja rano sama idę z misji, a później wieczorem we dwójkę idziemy. I zaczynamy naszą charówkę. Matthew, how do you feel?
Huh? Yeah, I feel good.
Tu fajne domki są takie, wiecie, takie te, em, takie, wiecie, niby niskie, niby te, niby, niby sra, niby ba. Idzie taka baba, co nie pamiętam jej imienia. I, i dzisiaj, Matthew, what is for dinner today?
Uh, McDonald's.
Dwa dni mnie to dziecko prosi, żebyśmy McDonalda mieli. A że ja jestem zaplanowana bardzo, to ja zawsze mam jakieś zaplanowane obiady. I codziennie mu mówię jutro, jutro. I zapominam i coś wyciągam z zamrażalnika. Ale dzisiaj już pamiętałam, że dzisiaj jest misisika. Że dzisiaj jest e, na obiad McDonald's, więc jedziemy później.
Just put this to the side.
Dobra, zamówiliśmy trochę jedzenia. Trochę chyba za dużo, coś mi się widzi.
Yo, good.
Ale dobrze.
This.
Jedziemy z tym koksem. Witamy już dnia następnego. Jedziemy dzisiaj. Where we going, Matthew?
Comic
Robią Comic Con y, koło nas w wiosce, więc jedziemy zobaczyć, co tam będzie. Pewnie będą, wiecie, poprzebierani tacy ten, będą łazić po centrum handlowym, ale zobaczymy. Tak, więc jedziemy. Jak y, będzie marne, to chociaż może jakieś zakupki się udadzą. Nie wiem, co tam jest za centrum handlowe, ale się zobaczy. Come on. Oh my goodness, Star Wars Matthew. Come on. Come on, Matthew. Can you stay there? Okay, come on.
A keyboard monster.
Eh?
It's a keyboard monster.
Oh God, look at that.
It's a keyboard monster.
Patrzcie, zobaczcie, jakie mają centrum handlowe. Olejki. Tutaj można sobie coś kupić. New Look, o Boże, chyba pójdę na zakupy z tego wszystkiego. Chociaż widzieliśmy, wiecie, Star Warsów, po to przyszliśmy. To jest jakieś stragany, tu są jakieś, jakieś jest, wiecie, wydarzenie w tym, w tej wiosce. My przyszliśmy, a tu się dzieje. Jest tutaj trochę dużo ludzi, to więc tam są Ghostbustery, więc nie będziemy tutaj filmować. Pooglądamy tylko. Wróciliśmy z Comic Cona, byliśmy w kinie. <laughs> Byliśmy w kinie, a teraz idziemy na spacer. I tutaj już powiemy cześć. Zakończymy te wideo, bo nic się już dzisiaj nie wydarzy. Idziemy odpoczywać, oglądać telewizję i odpoczywać w ciepłym domku. We're gonna say bye, Matthew.
Okay.
Bye!